Był to zwykły dzień podczas zwykłej wycieczki szkolnej. Właśnie jechaliśmy do Zamościa.
A bo ja byłem kiedyś w Zamościu, jest fajne miasto bardzo.
A jest za mostem faktycznie?
No tak, jest. Zamość. No to chyba logiczne, że musi być za mostem. Co to za głupie pytanie w ogóle?
Nie, za mością.
Głupie pytanie w ogóle, Manojek.
No.
Dobra, Jezu.
Weź może przestań, nie bądź takim głupcem, dobrze?
No właśnie, zadaje się...
Tryb karmy włączony, że...
Nie, nie ma.
Nie, nie ma trybu karmy.
To jest dla lamusów tylko ten tryb.
Ej, Flotar, gdzie ty uciekasz?
Ale znalazłem kryjówkę. Najlepszą na świecie.
Potknął się.
Nie zabijecie.
Ja cię kręcę. A!
No ale to ja nie lubię.
O, coś wybuchło.
No, bomba była. My biegniemy do was.
Nagle cały pociąg wybuchł w powietrze. Kto mógł być
To wcale nie był Bladi.
To wcale nie był groźny piesem. O nie.
Kto prowadził dalej pociąg?
A na dachu wcale nie biega biedny detektyw Hadesiak. Całkowicie sam. Zdany tylko i wyłącznie na łaskę Bladeusza.
Co?
Okej.
Ja jeszcze żyję.
No, ja też żyję jeszcze.
Jak to się mówi, Hadesiaku? Kto po dachach wojuje, ten z dachów spada.
Stare polskie przysłowie. Znane i lubiane. Elo, Flotar.
O, elo, ja jestem prawdziwy, znaczy normalny.
Tylko dla prawdziwych
grzybem
Prawilna morda.
Ej,
Ej, Ignacy Bladi idzie do ciebie, widziałem go, naprawdę. Legit.
Stop! Na serio!
Mam cię, piesele!
O nie!
Zobacz.
Motherfucker!
A już cię widziałem!
Nie wierzę!
Odwróciłem się, patrzę,
Do samego końca.
Taki misterny plan, co nie?
To jest cheater, jak on
No, to nie.
No ja byłem takim ninją.
Ty też nie masz skinka.
Dobra, nie strzelaj.
Na twoim miejscu
Boże.
No!
Wow.
Ale...
Ej, Mati podchodzi do mnie i pyta się, jesteś? A ja mu strzałem z shotguna, tak, jestem.
To mnie zabolało serduszko.
No, mogło zaboleć.
Skina nie miałeś, no widzisz, jak to działa.
Ale panowie, szybciutkie rundy, to dobrze, te zdrady są bardzo sprawne i szybkie, to jest dobrze.
No nie gadajcie.
No dobra. Panowie, to w takim razie będzie wyścig z dodatkowymi atrakcjami, bo można zginąć po drodze.
Dobra.
Zaczynamy na wagonie węgla wszyscy, chodźcie tutaj na krawędź staniemy. I musimy przejechać. Po drodze będą czekali na źli terroryści. Macie tylko jedną szansę na przeżycie.
No dobra,
naprzód!
Tak, Bladi wygrał.
Druzgocące zwycięstwo!
Aha, to nie ma przejścia.
Ale nie trafiliśmy na terrorystów.
Tak to się robi. No nie, nie trafiliście.
Drugi jest Flarek jak na razie.
A tak to Flarek, kurde, ja mu dałem prowadzenie.
Co nie?
Ale lamus jestem. Ale jestem lamusem.
Druzgocące przewodzenie.
Ignacy skończy na podium.
Nie, byłem tak blisko, Flarek.
Flarek
Czekaj, Flarek.
Jest!
drugi.
A, Jezu.
I co? I co?
A Ignacy trzeci.
I co?
O, aż cały wagon zapłonął.
Panie Ignacy, wie co pan?
A byłem tak blisko.
Musimy zrobić w takim razie, będziemy musieli, nie mamy wyjścia, będziemy musieli zrobić to na... Ej, gdzie ty poszedłeś? O, dobra.
Jest.
To tak, tutaj mamy...
Ej, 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 chodź tu.
Panie Ignacy, proszę zobaczyć. Proszę tu podejść.
No. A, muszę skoczyć oficjalnie.
Będzie oficjalne zrzucenie z pociągu.
Dobra.
Co nie? Tylko musimy to zrobić jakąś ceremonię.
Tam, tam, ta, dam.
Dobra, jakieś ostatnie słowo.
Coś tu pika. Coś tu pika i czy to jest bomba?
To?
Nie, na pewno to nie jest bomba, wydaje mi się.
Nie, na pewno nie jest to bomba, wydaje ci się. To tak, jakieś ostatnie słowo przed śmiercią.
Dobrze.
Co o tym sądzisz?
Jakoś mi się to nie podoba, jakoś mi się to nie podoba, co wy proponujecie.
Co mówiłeś, Flarek?
Ła!
No, leż tam.
Dobrze.
<laughs> To tak.
To zrobić ostatnie słowo? A, było spoko.
<laughs>
Aha.
Ta bomba była na zewnątrz.
Ja w ogóle nie wiem, co się stało. Zaczynam z Manojkiem, patrzę, on skoczył z pociągu.
Ej, co to było?
Nie wiem, czym się szczylo. O.
Strzela?
No, wiesz, czym się szczylo może?
Nie.
To mnie przesuwa.
Czy może nas coś zrzuci?
Czekaj, już rzucę cię.
Co? To jest latające.
Patrz.
To się bawi moimi kościami.
Myślałem, że kulkami powiesz.
<laughs> Jak to się nikt się nie bawi przecież.
Ja nie mogę siebie zobaczyć ogólnie, ale widzę kości tylko.
Ej, to lata.
Nikt się twoimi kościami nie bawi, no mi.
A, bo to pod spodem jest jakiś antygravity chyba.
No jasne, przecież widzę, że ktoś bawi.
<laughs>
Można wysiadać.
I śmieszek. Co robisz z ogórkiem? Będzie jakiś mutant zaraz z tego.
O nie.
Ej, zobaczcie na ogórka.
Wysiadłem, siedzę sobie.
Czekajcie, muszę sobie usiąść, żeby zobaczyć siebie, jak wyglądam.
Jaki gigant!
<laughs> Zobacz, kto ci coś zrobił.
O nie! Tylko nie piesełowi!
<laughs> Ojej, jak masz skręconą główkę!
Biedak pieseł.
Jej!
To jest ciekawski pieseł.
Co? Jak to się mówi?
Już jest okej, no.
Widzisz, to takie fajne rzeczy.
Ej, o nie, co wy mi robicie?
<laughs> Długi koteł.
<laughs>
Ja się pobawię Janem Śniegiem, ja nie śniegu, nie ruszaj się.
Nie, <laughs> I'm scared.
Tylko muszę coś tutaj...
A, narysuj mnie jak jedną ze swoich francuskich kobiet.
<laughs> Poczekaj.
Co tu się dzieje?
Ej, a jak się na przykład...
Czemu mam kości? Halo?
Posing twarzy, okej.
Ej, a jak na przykład powiększyć komuś ogólnie głowę? Jak to się robiło?
G?
Oj, sorry.
Nie wiem.
No, jak na przykład komuś powiększyć głowę było?
Nie mam pojęcia.
Ja pierdolę.
Poczekaj, nie ruszaj się, Plagus, na chwilę.
Poczekaj. Posing twarzy. Dobra, poczekaj.
<laughs> To jest śmieszne. Ej, no nie działają mi niektóre rzeczy, ja nie wiem, po prostu. Łapię za niektóre rzeczy, za te strzałki i nie mogę.
Okej, to mogę zmieniać wyrazy twarzy.
Jaką mam twarz?
Teraz masz twarz I can't believe it.
Ej, no nie wiem, o co chodzi.
A teraz masz twarz Joker.
Czasami działa, czasami nie działa.
Popsute jest jakoś.
Okej. Pozer oczu, pozer palców.
Ej, to jest popsute.
Nadmuchiwanie.
Pieseł, jaką ty masz głowę ładną.
Dlaczego to nie działa? Ej, nie mogę tak modyfikować cały czas tej kości. Coś jest popsute. Czasami coś modyfikuję, a potem nie mogę już. No super.
Nie, ja próbuję nadmuchać kogoś, ale...
Patrzcie na piesełka. Jaki ładny.
O nie!
Boże, to jest sarenek!
Co mi zrobili?
<laughs> Upośledzony!
Parenek!
Co mi zrobili? Jestem upośledzony.
O Jezu!
No nie!
A masz ładną szczękę.
Jestem upośledzony, nie!
Trochę jak rabbit wygląda.
Jestem... Ej, jak królik wygląda zlutowany. I to jeszcze taki puszek okruszek się zrobiłem.
Bardzo puszek.
O nie.
Pieseł. <laughs> Wszyscy jesteście dosyć zabawni.
Pozowanie, join crew, co to?
Jakie duże uszy ma.
No, poczekaj, ale pan jest, no, pan jest jakiś taki normalny, mam wrażenie.
No właśnie ja próbowałem, ale...
I jeszcze, o, fajnie, mam kości.
Ej, kurde, no nie działa, coś mi kurde te naciskanie. Proszę się nie ruszać przez chwilę.
Nie wiem, mi nic też nie działa.
Proszę się nie ruszać, Johnny Snow. Proszę, a ty się nie słuchasz.
Mi tam wszystko działa ładnie.
Przepraszam.
<laughs>
Właśnie tak nie do końca, bo czasami naciskam na kość i nie mogę ją zmodyfikować, nie wiem czemu. O, te czerwone mi działają, ale na przykład zielone to mi nie działa. Czemu mi zielone nie działa?
Mi w ogóle to nie działa.
Ogórko, ale ty urosłeś.
No
No.
Przestań grać tą czeską metę.
cholera jasna.
<laughs>
Może nie ten przycisk.
Co za góra.
Narzędzia.
Ej, no cholera jasna. Czemu to mi nie działa? Działają mi tylko niech czasami.
Bo na mnie nic nie działa.
Ale masz krzywą twarz.
Jak strasz.
Dobra, Flarek, chyba nie mamy czasu do stracenia. Dobra, chyba czas najwyższy to zrobić.
Czekaj.
<laughs> Dobra, przestań się wygłupiać! Tnij tą rękę! Dobra, to wiecie co, ogólnie rzecz biorąc, w ten oto sposób kończymy ten odcinek.